Zaczynamy od grzańca świątecznego. Grzaniec kosztuje dwadzieścia złotych i kaucja za bucik Mikołaja również dwadzieścia złotych. Pierwszy na liście jest grzaniec świąteczny, później wrocławski, malinowy, śliwkowy, wiśniowy, jagodowy. No i tam jeszcze, jeszcze różne poncze, czekolady, gorące czekolady z amaretto, grzaniec biały, a kubeczki przygotowane dla... Mhm. Dziękuję. Mój grzaniec. Kubek wygląda tak, jak widać. Grzaniec gorący, paruje, więc zaczynamy. Mhm. Dałem stówkę, dostałem resztę, paragon, płatność tylko gotówką. Ach, bardzo, bardzo ciepły, na granicy gorącego. Bardzo, bardzo dobry. Polecam. Trafiłem na punkt, do którego można było się dostać bez czekania w potrójnej czy poczwórnej, czy jeszcze więcej, więcej ludzi liczącej kolejkę. Ten punkt znajduje się w okolicach rynku, ulicy Świdnickiej i Oławskiej. Mnóstwo dziewczyn za ladą uwijają się.
Dzień dobry. Wrocławski? Dwa wrocławskie, nie? To dwa wrocławskie.
Na buciku jest napis dwa tysiące dwadzieścia cztery. O ile pamiętam, to chyba już od dwudziestu lat w ten sposób jest podawany grzaniec we Wrocławiu.
Oczywiście mnóstwo dekoracji świątecznych, bombki zwracane, buciki, w których pijemy grzańca, są myte, wyparzane.
Oddajemy.
Płatność tylko gotówką, cash only.
Dziękuję bardzo.
Będzie ten napis grzaniec malinowy, grzaniec poncz świąteczny.
Nie. Dwa słabe takie.
Po drodze widziałem różne oferty różnych win, grzańców w cenie około dwunastu złotych. No ale firmowy grzaniec jest po dwadzieścia złotych, co jak na współczesne czasy jest ceną akceptowalną. Mimo że chwila, odkąd zacząłem pić grzańca, już minęła, to grzaniec nadal jest, jest bardzo, bardzo gorący.
O, jakie?
Można wypić przy barze, tak jak ja to robię, ale można też przejść do tyłu i są tam ustawione stoliki, <clears throat> przy których można spokojnie, bez potrącania przez kolejnych klientów chcących napić się grzańca.
Będzie naj... Najlepsze. E, no bo tak. Dużo osób wrocławski kupuje, ale on jest z rumem, więc on jest mocny. No, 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 wiem. A z tych owocowych bym bardziej poleca malinę, bo prawie wszyscy to biorą. A ten będzie z rumem. Tak, wrocławski będzie z
Widzicie na kanale,
Też czterdzieści złotych.
a w głębi ludzie spokojnie piją grzańca. Ja za chwilę też dopiję, no i pójdę kręcić inne miejsca przy wrocławskim rynku, na wrocławskim rynku.
Nie ma pani drobniej. No nie.
Nastąpiło chwilowe zaciemnienie. Dużo kabli jest porozciąganych w koło. I nie trzeba dużo, wystarczy, że ktoś nadepnie jakiś kabel, ewentualnie potknie się na jakimś kablu. No i mamy chwilowe zaciemnienie. Najprawdopodobniej zostanie za chwilę przywrócone.
Dobry, można jeszcze zamówić?
O, trwało moment i oświetlenie znów wróciło.
Wrocławskie grzańce.
Kończę grzańca. Polecam grzaniec świąteczny. Cena dwadzieścia złotych, kaucja za bucik krasnalka również dwadzieścia złotych. Zwrot po wypiciu grzańca i przekazanie zamawiającemu.